Słuchaj, kolego, jestem inżynierem, rozwiązuję problemy. I to nie problemy typu czym jest piękno, bo to raczej wkraczałoby w zakres problemów filozoficznych. Chodzi o problemy praktyczne. Na przykład, jak mogę powstrzymać jakiegoś wrednego drania przed kompletną rearanżacją strukturalną moich 4 liter? Odpowiedź? Używając broni. A jeśli to nie zadziała? Używając więcej broni.
Moja ręka!
Takiej jak to trójnożne cacko dużego kalibru zaprojektowane przeze mnie. Zbudowane przeze mnie. I przy odrobinie nadziei, nie wycelowane w ciebie.